Musiałbym być skończonym idiotą, żeby głosować na PO. Dlatego, że ja w przeciwieństwie do niektórych osób, nie pokazując palcem, mam pamięć na tyle zdrową, żeby wiedzieć, że Tusk już się wykazywał. Jeszcze dostaje emeryturę z Unii Europejskiej, Parlamentu Europejskiego, a ciągle żydzi hajsiwo od biednych Polaków, głupich Polaków, którzy sądzą, że ten knypek cokolwiek zmieni. Nie, nie, nie. On niczego nie zmieni. On będzie jeszcze gorszy niż Kaczor dyktator. Niestety. Chciałoby się, żeby coś się zmieniło, ale nic się nie zmieni, jeżeli przy władzy będzie Kaczyński albo Donald Tusk. Oni wszyscy mają jedno zadanie: wyprzedać Polskę. Kaczor przy Kaczyńskim gadają, no kradnie, kradnie, ale przynajmniej się dzieli. Gówno nie się dzieli. Przez niego inflacja ma wynik dwucyfrowy, a to nie jest dobre, ani mądre, ani zdrowe. Ja wiem, ja rozumiem. Morawiecki sprzedał duszę diabłu. Rozumiem i okej. Ja mu współczuję. Wreszcie nie współczuję, bo przykro mi z jego powodu, ale no chciał mieć dobrze tutaj, na tym kurwi dołku. Nie, nie, nie. Życie tutaj jest zbyt krótkie, żeby przepłacać to całą wieczność przepłacać wygodą tutaj. To się zupełnie opłaca, ale Jeżeli się chce być władcą pączków, no to niestety trzeba ponieść za to cenę. Nie opłaca się kompletnie. No ale mówi się trudno. Żyje się dalej. Stanie przed Bogiem i co on powie? No ja chciałem, żeby moja rodzina miała dobrze. To można było to zrobić inaczej. Ciutkę inaczej. Ja na przykład pokutuję za swoje złe pomysły, to nie, bo za to nie można pokutować. To były tylko pomysły. Ale za moje występki mogę pokutować i właśnie to robię. Wszystko, co mam, so be it. Lub jak kto woli, so be it. Po prostu niech tak będzie. Jeżeli taka jest cena za to, żeby być na wieki w niebie, no to nie pytań. Mam odpowiedź. Warto. Trzymajcie się ciepło. Zapraszam, polecam. Jacek Zagórski. Pozdrawiam i bye. Shalom.
Z kim tak rozgovor prowadzisz?